Można też podpatrzeć coś od innych ekip albo utwierdzić się, że jesteś naprawdę dobry, nie?
Profesjonaliści, profesjonalny system, no i piękna pogoda oczywiście.
Byłem ciekawy, jak tak naprawdę inne ekipy po prostu też to montują, żeby nauczyć się też od innych.
Przyjechało 10 ekip z całej Polski i przywieźli tutaj nie tylko dużego powera do rywalizacji, ale też i ogromną wiedzę, która dla mnie również była często inspirująca.
Fajna, fajna impreza udana, jesteśmy zadowoleni z chłopakami.
Super event.
Szczerze, nigdy w takim czymś nie brał udziału.
Całokształt mi się podoba.
Ciekawie, coś nowego.
Fajna konkurencja.
I na pewno będziemy zainteresowani uczestnictwem w tego typu imprezach na przyszłość.
Oby tak dalej, bardzo dobrze.
A tutaj wspieram naszą fantastyczną ekipę fachowców z Gdańskiej Fabryki Okien. Pomagam im, donoszę ściereczki, papierki.
Walczymy, staramy się i dzięki temu, że tu jesteśmy razem, też się dobrze bawimy.
Impreza super. Byle więcej takich.
To, co mamy do oceniania, jak patrzymy na pierwszy rzut oka, no to jest poprzeczka zawieszona bardzo wysoko. Także no nic, tylko pogratulować, bo to, co powtarzamy cały czas, no otaczamy się profesjonalistami. No i to widać na pierwszy rzut oka. Także no myślę, że jury będzie miało tutaj dość duży orzech do zgryzienia, kto po prostu wygra.
Dochodzi już do takich sytuacji, że niektórzy myją okna, <laughs> słuchajcie, żeby tylko zaplusować. Jest to bardzo, bardzo pomocne i wesołe. Dla mnie to też się będzie liczyć, bo rzeczywiście no, firma wtedy świadczy to o jej profesce.
Nie robiliśmy na wyścigi, po prostu estetycznie i tak jak robimy zawsze na każdej budowie, nie?
Ja jestem w szoku, że to się tak udało. Najpierw była myśl, potem realizacja. Z całym zespołem daliśmy radę. Wydaje mi się, że to zwróci uwagę, a rozwinięcie następnego eventu to już jest po prostu lecimy w kosmos.
Zadowoleni są wszyscy chyba łącznie z właścicielem, co bardzo cieszy. I mam nadzieję, że takich wydarzeń będzie więcej, bo one są potrzebne.
Bardzo się cieszymy, że nasz dom mógł uczestniczyć w tym niesamowitym wydarzeniu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.